Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam na 128 odcinek w naszej serii w grze UFC 4 Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was pojawi się aydinzero, którego serdecznie pozdrawiam. Jest to youtuber, który podobnie jak ja też tworzy zawodników w grze UFC 4, a że był dla mnie bardzo miły na jednym ze swoich streamów, to postanowiłem, że tutaj specjalnie dla niego i dla Was zrobię go w naszej grze. Także moi drodzy, przejdźmy sobie do informacji. Jeżeli chodzi o typ zawodnika, no to ja tutaj wybrałem kickboxer Żyleta. Jeśli chodzi o informacje ogólne, no to tutaj sobie przejdziemy. Jeżeli chodzi o wagę i wzrost, no to tutaj nie miałem informacji, więc musiałem tak mniej więcej wyważyć na oko, ile może mieć wzrostu i wagi aydinzero. Jeżeli chodzi o pochodzenie, to też tutaj nie miałem informacji, wiek tak samo nie miałem. Postawę walki wybrałem Mauricio Rua. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. O, Mauricio Rua, postawa walki, właśnie tak. Przejdźmy sobie dalej. Do wyglądu, jeżeli chodzi o włosy, no to wybrałem tutaj włosy numer 29. Tak jak widzicie, już Wam pokazuję z każdej strony. Jeśli chodzi o brwi, no to wybrałem brwi numer 11. Oczywiście są one tutaj poprawione tatuażami. Jeżeli chodzi o zarost, no to wybrałem bazowo zarost 24, który też jest tutaj trochę tatuażami podrasowany, że tak powiem. Jeżeli chodzi o owłosienie ciała, to wybrałem tutaj owłosienie ciała numer 5. Przejdźmy dalej do ustawienia głowy. Bazowy szablon wybrałem piąteczkę. Przejdźmy do modelowania. Tu macie ustawienia głowy, brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na końcu wargi. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o kolor oczu, no to tutaj uznałem, że kolor oczu brązowy będzie odpowiedni. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o tułów, to wybrałem ciał numer 4. Jeżeli chodzi o skórę, to wybrałem odcień numer 1. No i przejdźmy do tatuaży, bo tutaj mamy 18, ale nie jest to jakoś bardzo skomplikowane. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Zaczniemy sobie od brwi, bo brwi musiałem trochę tutaj wydłużyć, poszerzyć, powiększyć. Zobaczcie, jak to wyglądało. Wybieracie czcionkę Critter 9 i tutaj zaczynamy. Zmniejszacie po prostu do takich rozmiarów. Bazowo one wyglądają, o, to wygląda tak. Po prostu musicie to zmniejszyć do takich rozmiarów. Ustawiacie tutaj po lewej stronie. Po czym kopiujecie i ustawiacie to samo, tylko po drugiej stronie.
Tutaj dajecie to samo, tylko tutaj z przodu. To samo robicie po drugiej. I tutaj dajecie, o, po środku jest jakby taka łącząca ten włos, tylko on bazowo będzie taki, prawda? A wy musicie trochę tutaj zmniejszyć przejrzystość i ustawić tutaj, o, żeby łączyło to wszystko, ale żeby nie było jakoś bardzo widoczne. Ok, kolejnym jest, tatuaż jest ten sam, tylko, o, dajecie go tu. Po drugiej stronie robicie to samo. Kolejnym tatuażem jest tatuaż kształty 100 i chodzi o to, żeby tutaj, o, w ten sposób ustawić. Następny tatuaż to kształty 1, to jest ta kuleczka. Ustawiacie tutaj po tej stronie. Kopiujecie, robicie to samo po drugiej. I teraz przejdźmy sobie do tych tatuaży kolejnych. O, w tym miejscu dajecie tak, cyk. Tutaj dajecie, o, w tym miejscu. Kolejny tutaj, żeby zakryć te wystające tutaj dziurkę, ale też żeby pogrubić w tym miejscu tą brodę. Kolejny też to samo po drugiej stronie. I tutaj też, o, żeby tak tutaj to pogrubić jeszcze. Tutaj jeszcze troszeczkę, żeby pogrubić też w tym samym miejscu. Przedostatni tutaj, o, widzicie? O, cyk. No i ostatni dajecie tutaj nad ustami, żeby pogrubić ten zarost i żeby tutaj ten zarost, te wąsy były jak najniżej i zajmowały jak najwięcej miejsca tutaj między ustami a tymi wąsami, tak, w tym miejscu. Ok, to tyle, moi drodzy. Przejdźmy dalej. Ubrania tutaj ja sobie wybrałem takie: unikat, legendy u szczytu czerni, rękawice UFC, no i ochraniacz na zęby standardowe. Emotki tutaj, przejdźmy sobie dalej. Ja ustawiłem, o, popisówka Adesani trójeczka. A jeżeli chodzi o drugie, to Notorious. To przed walką. Tutaj po walce to ustawiłem zaskoczony. Tak jak widzicie. No i robi roller. Taka emotka. No, prowokacje to tam standardowe nie zmieniałem, więc możemy przejść dalej. Zobaczymy. No widzicie, tak wygląda. O. Taka cieszynka. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że taka moja interpretacja aydinzero się Wam spodobała. Jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!